Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was dzisiaj w Sławkowie. Dawno nie byliśmy tutaj, ale zawitaliśmy. Dla urzędu będziemy dziś ciekawe rzeczy robić, między innymi ściągać posusz z bardzo suchego klona, który pomału zamiera, ale będziemy go ratować. Mamy też podnośnik, który będzie nam tutaj asystował, oczywiście z Katowic zwyżka, którą zawsze bierzemy chętnie, bo operatorzy są tam bardzo pomocni, wiedzą, co robią. Oprócz tego mamy też uprzywilejowany pojazd, który blokuje nam drogę, także mamy całą dyspozycję na miejscu. Więc rozpoczynamy koncert. Zmiana perspektywy, jedziemy we dwóch z Gniewkiem do góry, żeby dłuższe gałęzie, które są nad drogą, bezpiecznie złapać i je opuścić ręcami bądź rękoma na dół. Dawno nie byłem w koszu ogólnie i czuję się znowu tak dziwnie, że coś się rusza względem ziemi. Bardziej ja. Ciekawe uczucie. Kameruje się, to jedziemy.
Operator mówi, że bez ciśnienia. I jest bez ciśnienia, ale jest 30 metrów prawie, także jest fajnie. Dobrze, że pogoda przynajmniej względna jest i słońce choć trochę ciut świeci. No ale to drzewo generalnie to nieładne, to ono zamiera. Patrzcie na to, no to generalnie drzewo tutaj jest tragiczne, no. Ale zrobimy tak, żeby powstało jeszcze jak najdłużej. Będziemy o nie walczyć. No niestety okazuje się ten jesion bardzo zamierający. Bardziej w sumie to jest klon niż jesion. I długo nie pożyje. Ściągamy z niego tylko posusz tak naprawdę i okazuje się, że jest martwica od samej góry aż do samego dołu. No i rozpoczynamy drugie drzewo, ponieważ nasz pacjent pierwszy został skończony. Zabieramy się za tego suchego też jesiona, który też ma tutaj piękne, długie baty, ale tymczasem herbatkę po śniadanku. A bardzo pysznie, z widoczkiem na to, co będzie nad nami. Bo ogólnie Sławków jest bardzo pięknym miastem, się okazuje. Wydawać by się mogło, że nie było na nim ani grama posuszu, a tymczasem się okazuje, jest cała droga zawalona tym, co by mogło spaść na tą drogę. Także dobrze, że tu przyjechaliśmy po raz kolejny na czas. To był dobry pomysł. Gniewko tam jeszcze wygrzebuje, ale już końcówki na szczęście. Także niewiele już zostało do ścięcia. To, co grube, już spadło. Także więc jeszcze chwila.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą chciałbym przekazać w dniu dzisiejszym. Drogie panie, wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta. Życzę wam dużo szczęścia przede wszystkim i zadowolenia z waszych chłopów, żeby oni też o tym pamiętali. Także to, panie, dla was życzą dzisiejsi drwalowie. A tymczasem rozpoczynamy trzecie drzewo. Jesteśmy już w trakcie. Tutaj głównie posusz, ponieważ jest tam droga, przede wszystkim jest tam szkoła. Także dbamy o to, żeby dzieciaczki, które będą przechodziły obok tych drzew, bezpiecznie mogły dojść do szkoły i z szkoły do domu. Tak jest. Gniewko stwierdził, że wyjedzie na 32 metry do samej góry. Ja już tam byłem, mnie to nie cieszy, <laughs> ale on jest pierwszy raz, to niech jedzie. Okazało się, że ten jesion wcale nie był mały i wcale na nim nie było mało roboty. Ale to nie zmienia faktu, że jak zawsze daliśmy radę i uratowaliśmy kolejne drzewo. Mam nadzieję, że wrócimy do niego za kilka lat, aby sprawdzić, jak się miewa, a na pewno będzie się miewał lepiej, będzie bezpieczniej dla ludzi, którzy tam chodzą pod tym drzewem i dla tych dzieci, które przechodzą. Będzie wszystko bezpieczne i to jest najważniejsze. A my kończymy i jedziemy dalej, bo mamy do domu jeszcze kawałek, aby wrócić. Także pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę pod filmem, zostawić subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo pewnie będzie znowu ciekawie. Trzymajcie się, cześć.